Powiedz, jak się występuje przed swoją publicznością, przed swoją rodziną, przed swoimi nauczycielami?
Myślę, że to jest jedno z najbardziej stresujących miejsc, dlatego że występuje się dla najbliższych, ale z drugiej strony jest to chyba najbardziej przyjemne miejsce, bo hrubieszowska publiczność jest super, jest naprawdę ekstra. I mam nadzieję, że przejęli moją dobrą energię i bawili się tak samo dobrze jak ja.
Jaka jest różnica między występowaniem gdzieś daleko w Polsce przed całą Polską tak naprawdę, a tutaj w Hrubieszowie przed taką skromną publicznością, ale swoją?
Wcale nie, wcale nie. I jeżeli się podejdzie do tego profesjonalnie, to różnicy nie ma tak naprawdę żadnej, bo zarówno dla większej publiczności, tak jak dla mniejszej, trzeba dać z siebie wszystko na scenie i to jest niepodważalny fakt, <laughs> także było bez różnicy. <laughs> Wiadomo, że dla swoich to fajniej. <laughs>
Nie, nie, ja nie położę się, zbyt lekką głowę mam, by złożyć ją. Spać, spać, nie mogę zasnąć dziś, choć już wszyscy i dawno smacznie śpią. Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym. Choćby i godzin 100, choćby się miało to zakończyć, Bóg wie czym. Lecz wiem, że on ma wdzięk tak spontaniczny i urok ma i czarów moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc. Tę noc. Tam, tam, za ścianą puka ktoś, że późno już, że po 12:05. Jak mi teraz chce się spać, kiedy ja mam właśnie wielką chęć przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym. Choćby i godzin 100, choćby się miało to zakończyć, Bóg wie czym. Lecz wiem, że on ma wdzięk tak spontaniczny I górą ma jej czarów moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc. Tę noc.
Dużo sukcesów, dużo podróży. Jaki był Pani największy sukces, jaki do tej pory Pani osiągnęła i jakim uświetniła Pani to miasto?
Największy sukces to chyba był wczoraj, bo dzisiaj w nocy wróciłam z koncertu, który odbył się w nowej sali NOSPR w Katowicach. Przepiękna sala, najlepsza sala w Europie, najnowocześniejsza. I wystąpienie tam było dla mnie no, takim spełnieniem marzeń.
Na koniec jeszcze takie pytanie. Kiedy Pani wróci do nas, do Hrubieszowa? Kiedy znowu będzie można Pani posłuchać tutaj?
No jak mnie tylko zaprosicie, <laughs> ja przyjadę na każde zaproszenie, także no nie wiem kiedy, no. Na razie jeszcze nie ma planów.
Więc prosimy zapraszać Panią Olę jak najczęściej do Hrubieszowa. Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę jak najwięcej sukcesów.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc.
Wójcik i pan profesor Piotr Szopa.